I dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Arena. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. E, odcinek dwudziesty piąty, a my jesteśmy na tropie poszukiwania nowego artefaktu. I poziom czwarty jest tym poziomem, którego nie lubię. No dobra. No dobra, może inaczej. Nie należy do moich ulubionych. Nie lubię tych tekstów. Aczkolwiek z drugiej strony lepsze to niż takie te brązowe, niby podziemne. Ale dość narzekania na tekstury. Bywają gorsze rzeczy zrodzone przez Bethesdę. Prawda? Wszyscy o tym wiemy. Patrzę na ciebie w tym momencie, Howardzie, Todzie i... I słyszę twój ryk. Słyszę twój ryk. Musiałem cię uciszyć. Potka. E, mikstury są zazwyczaj e, przedmiotami, są zawsze przedmiotami niezidentyfikowanymi i zawsze będą e, którąś z tych podstawowych mikstur, które możemy kupić w sklepie, czyli miksturą puryfikacji, miksturą e, odporności, miksturą e, leczenia z trucizny i choroby. E, moment, moment, moment. Bo ja tu się muszę... Aha! No dobra, bo my szukamy teraz w tym momencie miejsca e, zakopania e, już mapy. Dobrze. E, e, mikstury odporności, mikstury, jak już mówiłem wcześniej, mikstury odporności, mikstury puryfikacji, mikstury leczenia, e, staminy, many i leczenia z... O kurwa mać. On potrafi paraliżować?
Are you fucking kidding me? No, jestem pod wrażeniem. Dobra. Podejrzana, ta struktura jest podejrza-, ma podejrzaną budowę. Otoczona fosą, taki pseudozamek, mury. I tu nie ma nic. Czuję się oszukany, ale spokojnie, gdzieś na tej mapie będzie... No. Hop! Będzie gdzieś na tej mapie skrzynia z mapą do artefaktu. Może nawet być tak jak poprzednio, czyli gdzieś na rogu, albo w którymś tym miejscu, albo w jakimś innym podejrzanym. Okej. Pyk, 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 pyk. W porządku. Tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. Moment, moment. Niech no ja się skonsultuję z mapą. Eee, a tutaj? Zaraz. Na zachód. Tu powinna być taka wielka, wielka przestrzeń. Właśnie tu. Z czymś. Dobra. Umarł, bo kto umarł, ten nie żyje. Okej. Na zachodniej części nie ma, no to sprawdźmy wschodniej części tego po poziomu. Może tutaj będzie coś.
Hmm. Niestety lokacje tych map i generalnie artefaktów położonych na tych ostatnich poziomach są bardzo, bardzo losowe i na to już nie ma reguły niestety. Tutaj trzeba szukać. Ale zawsze to będzie skrzynia. Zawsze to będzie skrzynia, którą y, można będzie otworzyć. Teraz pewnie zrobię najgorszą, najgłupszą rzecz w swoim życiu. Zapiszę i się pojawi, kurde, jakiś... Nie pojawił się jakiś, ale... Nikt się nie pojawił właściwie. Ale... Okej, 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 spokojnie, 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 bo to do niczego nie prowadzi. Jakaś systematyka musi być. Sprawdźmy tu. Sprawdźmy tu. Najpierw. A już zaczynam mieć pewne obawy, ale spokojnie, spokojnie. Tu coś może być. Nie będziemy używać kruszenia murów, tylko wejdziemy tam na legalnie. Wow! To był lisz! Gdzie ja zapisałem? No dobra, może być trochę daleko, ale nie aż tak daleko, żeby się przejmować. Restore power. Niestety potwory w tej grze mają to do siebie, że losują się, spawnują się bardzo losowo. A w losowych lochach, lochach jeszcze bardziej losowo. O ile jeszcze w yy, lochach, podziemiach tych yy, głównego wątku można do, dopatrzyć się jakiegoś sensu ich yy, spawnowania się. Jezus Maria. Nie, ja już, już, ja już po prostu dostaję tego. E, moment.
Tutaj. Tak? Tak. O telefon... Yy, w... Jezus! Mamy oto naszego głównego podejrzanego. Proszę bardzo. On nie pozostawia po sobie nic, on tylko się dematerializ- dematerializuje, ponieważ jest duchem. Ale jest cholernie diablo niebezpieczny facet, więc... osiemdziesiąt cztery sztuki złota. Ale jak się do niego podejdzie i zacznie okładać czymkolwiek, no to on już przestanie puszczać swoich, swoje fireballe, tylko będzie nas atakował normalną, tą, normalnymi atakami. Orkowie? Ciekawe. Normalnymi atakami, które są względnie słabe. Dobra. Moment. Minotaur. Co tak się nagle tutaj zrobiło za dużo potworów? Co? Może to jest miejsce, w którym są skarby właśnie? O Jezu. Chodźże tu. No. No, zapisał sobie tutaj. Ja bym sobie tutaj zapisał dobrze. Kurde, ale... Moment. Sprawdźmy tutaj jeszcze. Oczywiście później będziemy mieli e, do czynienia z bardziej e, potworami. O. E, bardziej niebezpieczniejszymi niż lisz. Bardziej niebezpiecznymi niż lisz, więc e, no... Tak bym w portki nie srał na waszym miejscu aż tak bardzo jeszcze. Spokojnie. Zobaczcie, co się będzie działo, jak trafimy na wampira.
Tutaj? No i co, a... Hmm. Ja nie chcę nic mówić, słuchajcie, ale... Jezus! Dobra, nie chcę nic mówić, ale... Póki co ja tutaj nie widzę żadnych możliwości znalezienia tego, czego szukamy. Naprawdę jesteśmy w... Oczywiście nie, nie poda nam miejsca, bo po co? Ale w tym lochu jesteśmy, bo to jest czteropoziomowa lokacja, więc musi to być ten loch. Moment. Czy ja wlazłem do odpowiedniego miejsca? Nie mogę sprawdzić, gdzie jesteśmy na mapie świata. Mm. No trochę słabo. Jeszcze tutaj zerknę, ale... Eee... Spadaj. Cała mapa odkryta. Cała mapa odkryta. Ja nic takiego nie widzę. Moment, moment. Jeszcze raz. A tutaj coś może być? Co? Właśnie.
Ale to tylko taki ten... No właśnie, żeby... Że może tutaj, ale... No ja chyba już tutaj byłem, co? Nie, tutaj nie byłem, ale tu są tylko skarby. I pasek. Inwentarz jest pusty, pełen. Bo mam za dużo mikstur, prawda? Prawda. Mm, no dobrze, no to w takim razie wypierdalamy baklery. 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 Znaczy ten dagger też. Dobra. I weźmiemy sobie pasek. Pyk. Ja w tym momencie nie wiem, co po prostu zrobić. Chyba że to się nie po prostu wygenerowało. Nie wygenerowało. A tak też mogło być. W związku z powyższym będę musiał zrobić trik pod tytułem wejście i wyjście z powrotem do poziomu. No bo tutaj powinna być skrzynka normalnie. Tak to przynajmniej wygląda w tej, yy, tej, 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 tej małym tym pomieszczeniu. A skrzynki nie ma. Ukradli. Ukradli. Chamy. Złodzieje. Sprawdzę jeszcze tu, ale wątpię. Tylko nawet byłem. Ale no... Dla zasady.
O, hello there. Dziwne. Bardzo, bardzo dziwne. Znalazłem, znalazłem mapę, która prowadzi do amuletu nekromanty gdzieś w prowincji Elsweyr. Zapisujesz tą lokalizację na mapie. Dobra. Nawet nie wiem, co powiedzieć. E, fakt, fakt, gra nie zaznacza nam e, na mapie. Save oczywiście, bo nas dokładnie liczy i będzie ten. E, gra oczywiście nie zaznacza na mapie nam położenia e, skrzynki w żaden sposób. I to jest dobre. Tylko na dłuższą metę, no niestety, ale... O Boże. Spadaj. Pajączek. Leczenie ran. Kurde! No obróć się, panie. Yy.
Gra nie zapisuje nam tego oczywiście na papier, dlatego ciężko szukać w lokacjach, które mają w tle właśnie takich zakrętasów jak tutaj, nie? Tutaj, tutaj, tutaj. Nie wiesz, nie wiesz po prostu, gdzie może się spodziewać yy, skrzyni. Pochodni. Wow! Warax. No dobra, wezmę. Czemu nie? Nie pogardzę. Dobrze, moi drodzy. Ale myślę, że tutaj zakończymy odcinek. I wiecie co? Zobaczymy się dopiero w Elsweyr. Bo nie chcę was zamęczać już po prostu w następnym odcinku bieganiem z powrotem przez te cztery poziomy, bo to nie ma sensu zwyczajnie. Jeżeli coś znajdę, to wam pokażę. A następny odcinek widzimy się w Elsweyr, gdzie będziemy sprzedawać e, nasze łupy i będziemy zastanawiać się, co dalej zrobić z fantem pod tytułem Amulet Nekromanty. Tak czy siak, moi drodzy, ja byłem Julius Vandelf, to była Arena i do następnego odcinka. Na razie i cześć!